Jeszcze chwilę pozostajemy przy dzisiejszym zadaniu dnia, bo tak jak mówiłem przed chwilą, uważam, że istnieje lepszy, bardziej czytelny, a może i szybszy, zaraz się okaże, sposób na robienie tego rodzaju zadań. To, co widzimy na tablicy, to sposób pierwszy, może najbardziej domyślny i oczywisty, który polega na skorzystaniu ze wzoru dostępnego w tablicach. Z praktyki jednak wiem, że łatwo o pomyłkę przy stosowaniu tego wzoru. Poza tym on jeszcze występuje w kilku wersjach, zależnie od tego, jaką edycję tablic matematycznych mamy. No więc sposób drugi pojawi się tutaj. Zrobię sobie tu trochę miejsca. Tu zostawię na tyle, żeby było widać współrzędne punktów. Jakiż to sposób? No, przypomnę, że szukamy równania w postaci na przykład kierunkowej, czyli tak naprawdę naszymi szukanymi są współczynniki a i b. I teraz, jeżeli jest dane równanie prostej, czy czegokolwiek, czy jakiejkolwiek funkcji i w zadaniu są podane współrzędne punktów, który leży na tej figurze, w tym wypadku na tej prostej, albo że ta prosta przechodzi przez ten punkt, albo że ten punkt należy do tej prostej, czy paraboli, czy okręgu, czy czegokolwiek. Zawsze jak jest zadanie tego typu, to rzecz się sprowadza do jednego, że te współrzędne x i y spełniają to równanie. A w praktyce znaczy to, że jeżeli w miejsce x podstawię 1 plus b, to wiem, że wyjdzie mi ten konkretny y, czyli że wyjdzie mi 4, tak? Bo to wstawione 1 to jest to 1 to jest to 1. I tak samo z czwórką. Dobra, wycofam te kreski. Albo nie. Tak samo, jeżeli w miejsce x wstawię, w miejsce x i y wstawię współrzędne punktu b, no to mam wtedy a razy minus 3, dodać to jakieś nieznane małe b, wiem, że wyjdzie minus 2. I już. I mam w tym momencie dwa równania z dwiema niewiadomymi, z których mogę ułożyć układ i go rozwiązać. I teraz wiem, że wiele osób nie lubi układów równań, ale muszę powiedzieć, że akurat ta sytuacja jest bardzo łatwą sytuacją na układ równań. Bo tak, po pierwsze uporządkuję to. To znaczy te wyrazy wolne dam na prawą stronę, a zamiast pisać a razy 1, to napiszę po prostu a, czyli mamy a plus b równa się 4, a drugie równanie, no to zamiast pisać a razy minus 3, no to wygodniej jest napisać minus 3a.
plus b równa się minus 2. Teraz zwróćcie uwagę, że w obu tych równaniach znajduje się ten element plus b. No więc wystarczy tylko którekolwiek z tych równań przemnożyć przez minus 1. Ja się decyduję na drugie równanie, żeby przemnożyć, bo ono już ma w sobie jakieś minusy, więc po przemnożeniu już nie będę przepisywał, tylko zmienię sobie kolor i po przemnożeniu przez minus 1 tu się pojawi plus, tu się pojawi plus, a tu się pojawi minus. Więc nic łatwiejszego jak teraz już dodać do siebie te równania stronami. Otrzymamy wtedy 4a, b znikają, a po prawej stronie jest tylko 6. To jeżeli to teraz podzielę stronami przez 4, dostanę, że a równa się 6 czwartych, czyli 3 drugie. I już widzimy, że jest to to samo, co wyszło tutaj poprzednio. Dobra. Teraz, żeby dokończyć to zadanie, wystarczy to obliczone w ten sposób 3 drugie podstawić do któregokolwiek równania, na przykład do pierwszego. 3 drugie plus plus b równa się 4. W takim razie b to jest 4 minus 1,5 to jest 2,5. O, tak mogę napisać. A 2,5 to jest 2 i 1 druga, czyli 5 drugich. W takim razie współczynnik A to jest 3 drugie, współczynnik B to jest 5 drugich. I teraz jeżeli odsłonię odpowiedź, która wyszła nam poprzednim razem, widzimy, że są to dokładnie te same współczynniki. Polecam ten drugi sposób, uważam go za lepszy w tego rodzaju zadaniach, a na pewno taki, w którym trudniej się pomylić.